Na tym filmie przetestuję, które zioła można ukorzeniać w wodzie. Czy ścięcie kilku pędów i wstawienie ich do wody to dobry sposób na pozyskanie nowych sadzonek aromatycznych ziół? Sprawdźmy to i przekonajmy się razem.
Do tego testu udało mi się kupić świeżą bazylię, miętę, pietruszkę, rozmaryn oraz tymianek. Wszystkie ładnie wyglądają, ale są upchnięte w bardzo małych doniczkach i chyba nie przetrwają długo. Pora zatem pobrać z nich sadzonki.
Wydaje się to bardzo proste, bo jeśli wpiszesz w popularną wyszukiwarkę pytanie, czy można ukorzenić bazylię w wodzie, otrzymasz odpowiedź, że tak, jest to bardzo łatwe. Wystarczy uciąć łodygę, usunąć jej dolne listki i wstawić do wody.
Podobną odpowiedź uzyskałem w przypadku mięty, rozmarynu i tymianku. Jedynie w przypadku pietruszki informacja odnosiła się do odrastania z korzenia, a nie z gałązki.
Życie jednak nauczyło mnie, że informacje dostępne w internecie warto weryfikować. Dlatego teraz z każdego z tych ziół pobiorę sadzonki, abyśmy razem mogli sprawdzić i przekonać się, czy uda się je ukorzenić.
W tym celu odcinam zdrowe zielone pędy o długości od sześciu do dziesięciu centymetrów. Zaczynam od gałązek bazylii, która chyba jest najpopularniejszym ze sprzedawanych w doniczkach ziół. Następnie przygotowuję sadzonki rozmarynu. Potem przychodzi kolej na gałązki aromatycznej mięty. Teraz tymianek, który jest świetną przyprawą do mięs. I na końcu delikatna pietruszka, będąca bogatym źródłem witaminy C. Następnie sadzonki umieszczam w przezroczystych szklankach z wodą, co pozwoli wygodnie obserwować proces ukorzeniania. Sadzonki umieszczam w taki sposób, aby pod wodą znalazła się tylko dolna część odciętego pędu. Zaczynam od bazylii, potem delikatne pędy tymianku, następnie łodygi pietruszki, mięty i rozmarynu. Szklanki z sadzonkami ustawiam na półce, która znajduje się w jasnym i ciepłym pokoju, ale bezpośrednio nie padają na nią promienie słoneczne. To powinny być idealne warunki do ukorzeniania. Trzeba tylko pamiętać, aby co dwa lub trzy dni wymieniać wodę na świeżą i obserwować, czy rosną korzenie.
Jako pierwsze pojawiły się korzenie na sadzonkach bazylii. Było to po sześciu dniach od umieszczenia pędów w wodzie. Po kolejnych trzech dniach pojawiły się korzenie na sadzonkach mięty.
Stan, który teraz widzisz, to dwanaście dni od umieszczenia pędów w wodzie. Korzenie bazylii już znacznie podrosły i rośliny nadają się do posadzenia. Bazylia zdecydowanie najszybciej się ukorzenia spośród wszystkich porównywanych tutaj ziół. Mięta także jest już wyraźnie ukorzeniona, a długość jej korzonków przekracza jeden centymetr. Podobnie jest z drugą sadzonką mięty, także się ukorzeniła. Trzeba jednak przyznać, że korzenie mięty są nieco mniejsze niż w przypadku bazylii. Mięta zatem ukorzenia się nieco wolniej.
Pora sprawdzić rozmaryn. Tutaj niestety sytuacja nie wygląda dobrze. Korzeni nie widać, a łodyga ewidentnie zaczyna gnić. Podobnie sytuacja wygląda z pietruszką. Choć pędy wyglądają na zdrowe, nie ma oznak korzeni. I na koniec tymianek. Niestety brak śladów korzeni i wydaje się, że łodyga gnije.
Skoro bazylia i mięta są już ukorzenione, pora je posadzić. Sprawdźmy, czy nasze sadzonki przyjmą się w doniczce z ziemią.
W tym celu nasypałem świeżej ziemi do niewielkiej plastikowej doniczki. Ziemię lekko ugniatam, a następnie podlewam, aby podłoże się dobrze ułożyło. Teraz pora przygotować otwory na sadzonki. Wykonuję je za pomocą pikownika. Otwory powinny być na tyle głębokie, aby nie zaginać korzeni w czasie umieszczania sadzonki w ziemi. Teraz delikatnie wsuwam sadzonkę do przygotowanego dołka. Następnie lekko ugniatam podłoże, aby sadzonkę ustabilizować w ziemi. Tak samo sadzę miętę. Następnie doniczki ustawiam w miejscu ciepłym i jasnym, ale nie bezpośrednio nasłonecznionym. Dam roślinom kilka dni na zaklimatyzowanie się po przesadzeniu i dopiero potem wystawię je na parapet okienny.
Eksperyment przerwałem po trzech tygodniach. Niestety nie udało się ukorzenić pietruszki, rozmarynu i tymianku. Ich łodygi zaczęły gnić i musiałem je wyrzucić.
Mięta i bazylia mają się natomiast bardzo dobrze. Widać, że zaczynają już wypuszczać nowe listki. W przypadku tych dwóch roślin mogę powiedzieć, że ukorzenianie się udało, a sadzonki się przyjęły.
Ukorzenianie ziół w wodzie nie jest zatem tak łatwe, jak mogłoby się wydawać. Nie wszystkie ukorzeniają się tak szybko jak bazylia i mięta. A być może to ja popełniłem pewne błędy przy ukorzenianiu pozostałych gatunków ziół. Napisz w komentarzu, co o tym sądzisz i jakie rośliny Tobie udaje się ukorzeniać w wodzie. A jeśli zainteresował Cię temat uprawy ziół w doniczkach, koniecznie obejrzyj ten film. Wyjaśniam na nim, dlaczego bazylia kupiona w sklepie tak szybko usycha u nas w domu, co robimy źle i co robić, aby cieszyć się bazylią przez wiele miesięcy. Poznaj sekret długowieczności bazylii.